Mecz, na który się tak naprawdę czeka, bo takich elementów, które nie wychodziły bądź nie funkcjonowały dzisiaj w zespole Basu, no, ciężko tak naprawdę się doszukać.
No tak, wydaje mi się, że najfajniejsze dzisiaj było to, że nie mieliśmy jakiegoś konkretnego słabego elementu. We wszystkim byliśmy stabilni, może nie rewelacyjni, chociaż wydaje mi się, że w zagrywce i Jędrek na prawym był <laughs> rewelacyjny. No i to dało, taka stabilność, myślę, że to jest najważniejsze i konsekwencja.
Jasne, ty miałeś z czego grać, bo na przyjęcie też nie mogłeś narzekać kolegów.
Zdecydowanie przyjęcie było bardzo dobre, mogłem trochę uruchomić, no tak praktycznie wszystkie strefy. Ja miałem naprawdę, miałem komfort.
Miałeś komfort, no właśnie, w każdym meczu tego nie ma, ale tego cały czas szukacie. Wiadomo, się gra często jak przeciwnik pozwala. Chrobry stawiał się, ale te końcówki wygrywane przez was ostatecznie.
No tak, dzisiaj było coś takiego w naszej drużynie, że potrafiliśmy trzymać takie napięcie, takie spięcie całej drużyny. Potrafiliśmy, jak wydawało mi się, że byliśmy całą drużyną, potrafiliśmy pokazać na drugą stronę, że nie wypuścimy dzisiaj tego zwycięstwa.
Mecz dla kibiców ciekawy, fajny. Tutaj Bas praktycznie w każdym z tych setów uciekał, ale wy cały czas go tutaj doganialiście, natomiast końcówki przegrane już przez was.
No tak, Bas zagrywał bardzo dobrze. Tak naprawdę my mieliśmy problem z przyjęciem, z skończeniem tych akcji na wysokiej piłce. To zaowocowało właśnie tym, że przegrywaliśmy końcówki, bo chłopacy z Basu naprawdę dzisiaj byli bardzo dobrze dysponowani w polu serwisowym, fajnie bronili. My po prostu tego nie przełamaliśmy, przegraliśmy mecz, fajna nauczka dla nas. Każda seria się kiedyś kończy, mieliśmy fajną serię, teraz trzeba wrócić na dobre tory. I co, gramy za tydzień.
To wyglądało w pewnym momencie tak, że co dostałeś piłkę, to w zasadzie kończyłeś wszystko. Później ten set trzeci tam dwa razy złapany blokiem. No chyba trochę też sporo tych punktów fakt, że zdobyłeś, sporo było piłek do ciebie, czy nie wiem, zmęczyło cię to już jakoś mocno w tej końcówce?
Nie. Myślę, że to tak się zdarza, tak? Miałem w pierwszym secie fajne te procenty, ale to nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, żeby drużyna grała, żeby drużyna przyjmowała, drużyna atakowała. Ja fajnie, że dołożyłem cegiełkę do tych punktów, ale no, najważniejsze jest to, że dzisiaj przegraliśmy. To, że atakowałem na fajnym procencie w pierwszym secie, okej, liczy się, ale to nie jest najważniejsze.
No właśnie, drużyna jest najważniejsza. Wasz cel to oczywiście, no, patrząc na waszą pozycję w tabeli, play-offy, jak najszybsze zapewnienie sobie udziału w tych play-offach.
Ogólnie naszym celem jest tak naprawdę granie w każdym meczu dobrze, zdobywanie w każdym meczu jak największą ilość punktów. To, czy gramy z drużyną z pierwszej trójki, czy z dolnej części tabeli, to tak naprawdę nie ma znaczenia. Ważne, żeby grać, zdobywać punkty i nie oglądać się na innych po prostu. Trzeba wygrywać.
No i cieszyć się grą najlepiej.
No dokładnie, dzisiaj tego trochę zabrakło. Oczywiście do tego uśmiechu naszego zabrakło zwycięstwa, ale na pewno nie zwieszamy głowy i w następnym meczu pokażemy, na co nas stać.
Atakujący BAS-u Białystok Jędrzej Goss, MVP tych zawodów, procenty niesamowite punktów, ta liczba grubo ponad 20. Twój mecz, jednym słowem.
Nie mój mecz, a mecz całego zespołu, bo to i trener mówił, że atakujący to jest taka pozycja, że przy normalnej grze, przy normalnej akcji granej na trzy, pierwszą piłkę, którą może dotknąć, to jest trzecia. Więc najpierw ktoś tą zagrywkę musi przyjąć, ktoś wystawić, a dopiero ja ewentualnie mogę zacząć robić swoją robotę, a sama nazwa pozycji wskazuje, atakujący jest od tego, żeby atakować i mi się wydaje, że to był taki nasz najrówniejszy mecz w tym sezonie, a żeby grać w sposób równy i dobry, no to każda formacja musi wykonywać swoją robotę i to dzisiaj zagrało i bardzo się cieszę, że tak, a nie inaczej, bo taka wygrana w takim stylu była nam potrzebna jak tlen.
Styl oczywiście cieszy. Tych meczów mogliście więcej tak naprawdę wygrać, jednak gdzieś uciekały te kolejne sety i kolejne mecze. No w końcu przyszedł ten czas, że zgrywa się tak jak należy i kończy się tak jak należy z waszej perspektywy.
Mądry zespół to taki zespół, który potrafi wyciągać wnioski i po dzisiejszym meczu możemy śmiało powiedzieć, że to idzie w dobrym kierunku, bo podejrzewam, że jeszcze miesiąc temu, czy 2 miesiące temu, jak ta liga startowała i czy tam się zaczynała, to my tych końcówek, gdzie mieliśmy wszystko po swojej stronie, przegrywaliśmy sporo, a dzisiaj ją wygraliśmy i w tym pierwszym secie i to nam dało wiatr w żagle, a na pewno stworzyło trudności takie mentalne dla przeciwnika, no bo zawsze przegrana końcówka, szczególnie gdy miało się piłkę setową, boli. Znamy to z własnego doświadczenia bardzo dobrze w tym roku.
Jasne, no właśnie, chwalimy Ciebie, ale też trzeba chwalić lewe skrzydło, Karol Rawiak, Maciej Naliwajko. No, rzeczywiście, tak jak mówisz, zespół pokazał się z jak najlepszej strony. Oczywiście od samego przyjęcia poprzez rozegranie na atakach kończąc.
I to jest bardzo dobry prognostyk przed tą końcówką roku, bo mamy jakieś swoje założenia, o których głośno myślę, że nie będziemy mówić, bo to są ustalenia wewnątrzzespołowe, ile punktów chcemy zdobyć do końca roku kalendarzowego i po dzisiejszym meczu jesteśmy o 3 punkty bliżej, żeby to założenie wykonać i to jest najważniejsze. Mamy fajny terminarz do końca roku, ale żeby ten terminarz fajny okazał się w praktyce, to trzeba na niego zapracować i myślę, że od poniedziałku z pozytywną energią patrzymy przed siebie i będziemy walczyć za tydzień o kolejne ligowe punkty.